Dobrze, ruszyły. No ale tam ciasno po starcie. Cepadu chyba wyszła na front, koło niej blisko Zazuzi Zazuza. Dobrze Ondina, e, lekko tutaj przy kanacie idzie także Janowska Alpina. Polem natomiast bardzo mocno Eldora Bay. Ależ tasowanie na, na pozycjach teraz e, Ondina na prowadzeniu, na drugim miejscu chyba Zazuzi Zazuza, na trzecim Eldora. Eldora szeroko, troszkę się teraz spłoszyła. Brangelina w środku stawki na ostatnie miejsce. Teraz spadła chyba Parada Mocy. Przed nią galopuje przy kanacie Alpina. Jakieś tysiąc metrów do celownika. Bez zmian Ondina na czele, Zazuzi na miejscu drugim. Trzecia przy kanacie Cepadu. Yy, następnie dość szeroko idąca Eldora. Alpina razem z Brangeliną i na ostatnim miejscu Parada Mocy bez zmian. Ondina i Zazuzi teraz odskoczyły rywalkom. Już w posyle przed wejściem na prostą Eldora Bay. I sześćset metrów do celownika. Ondina przy kanacie i ucieka. Eldora też szuka miejsca przy kanacie. Mocno wyłamała Brangelina. Ojej, raz w prawo, raz w lewo. Ma jockey z nią problemy. Zazuzi, Zazuza próbuje zaatakować e, i chyba skutecznie czyni to z Ondiną. Zazuzi, Zazuza pierwsza. Tutaj po tym wyłamaniu mimo wszystko Brangelina jest dosyć e, blisko czołówki. Zazuzi, Zazuza wygrywa, na drugim miejscu Ondina, trzecia jest Eldora Bay, na czwartym miejscu Parada Mocy, piąta po tym wyłamaniu kończy Brangelina, szósta Alpina, siódma Cepadu.